Witam, ja jestem Wlocz i widzimy się w kolejnym odcinku z Ogniem i Mieczem, Mount and Blade Ogniem i Mieczem dokładnie. I jak może pamiętacie, mieliśmy zdobyć miasto, zdobyliśmy miasto Kijów. I tutaj niby dobrze podobno jest, bo wiochy dookoła, tylko żadnej nie mamy. I ktoś pisał ostatnio, że Kraków i tak można zdobyć, jak będę królem, jak Zagłobę weźmiemy na tron, że się da, to, to, to coś tam słyszałem. I że potem my możemy zostać królem. Zobaczymy. Na razie do Kazika pogadać. Bo przecież Zbigniew Żegota Truchłocki, postrach wrogów, bohater walk, przybył do króla Jana Kazimierza. <laughs> Hetman, buława hetmańska marszałkowska. Zarąbiście. Kmicic? Nie wiem, o co chodzi, to jest jakiś popsuty tekst, mam wrażenie, że im się coś popsuło. Jak idzie wojna? Remis? Remis. Ups. Yy, nie, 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 wracaj kolego. Za, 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 zaraz, już wiem co chyba. Pewnie trzeba pierwsze co to z Zagłobą pogadać. No ona zawsze jak gada, to gada. To żeś wymyślił. <laughs> Prosto, żeś wymyślił po prostu. Zagłoba. Nie, Zagłoba naprawdę w Hemie, czego by nie mówić, jest ładnie. Ogólnie jakoś ładnie ubiór mu tu wyszedł, muszę przyznać. Okej. Pokonaj wrogów Rzeczpospolitej. Hip hip hura. Hello. Każdy, kto chociaż trochę mnie lubi. O kurde, on to lubi mnie. A ciekawe, co jakby nie było go w moim oddziale.
Dobra, ilu jest szlachciców w Polsce? Wiecie, raz, dwa, trzy, cztery. Czterech jest tutaj, co nie? Ja jestem piąty. Postać. Nie postać. Information. Rzeczpospolita. Jeszcze Hanat, tak, tak. Czekajcie. Raz, dwa. Czekajcie, ilu ich było? Dwudziestu ze mną, dwudziestu jeden. Czyli tak, potrzebujemy ponad dziesięciu. Well, tak się składa, że mam pewne pomysły, gdzie mogą być. Idziemy to ogarnąć. Przy okazji, czy mój oddział jest obity? Nie. A, a, bo ja wziąłem jakieś górne jednostki, dobra. Do Zamojskiego. Zamojski mnie lubi. Dobra, wiecie co? Widzimy się za chwilę, jak ja to poogarniam. Oho, płatności w Kijowie. Ale bankrutuję. No dobra, połowa hajsu poszło. O, Salega tu jest, dobra. Już paru po drodze spotkałem, ale jeszcze paru musimy spotkać. Chciał, nie chciał. Tak, jest Salega, to będziemy od razu do niego lecieć. Salecki, czy jak on tam był, miał minus trzy relacji ze mną, więc no, on mnie nie, nie poparł. O, o. Widzę cię, widzę cię. Wiśniowiecki, chodź. Jaś Michał. Znaczy, książę Michał Wiśniowiecki jest. Chciałbym też porozmawiać o wyborach z nim. Dobra. Jest dobrze. Jest, jest dobrze. Husar... O kurde, nie, tego nie tykamy. To jest pięćdziesięciu siedmiu husarów samych. To za grupa dezerterów potężna.
Dobra, do Brześcia. Brześć, Lublin. Potem może tu pojedziemy. Zbaraż oblegany. Hmm, niedobrze. To to po sąsiedzku. Okej, czyli jak zero jest, to też nie można. Dobra, wiecie co? Zapiszmy. Tak od razu. Oto nadpiszmy. Dobra, i tyle. Zmuszać nie będziemy. Szczególnie, że najpierw trzeba by dwóch, a potem trzeciego dopiero lać. O, tu jest ich dwóch, super. Dobra. O, jest i Wołodyjowski. Tu to będzie szybka kwestia. Dobra, widzimy się, jak ja jeszcze tu zahaczę miasta. No zobaczcie, nie dość, że można sobie z nimi pewnie pogadać, to jeszcze... Tak chciałem pod-, podjechać, zobaczyć, ale tu już widzę, że szturmują. Zbaraż pewnie zaraz padnie. Ale nabić tutaj im troszkę wojska można zawsze. Zróbmy tak. O, w konia trafiłem. No proszę. Jak ładnie. O, spróbowałem.
Okej, dobra, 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 agresja, agresja do mnie. Niepotrzebna, bezsensowna agresja. Ja i tak ich wszystkich wybiję. W ruchome cele łatwiej strzelam niż te stojące. Kogoś tam trafiłem. A, kozaka rejestrowego. Kurde. Boże. Boże. Świetnie to mi nie idzie. E, w koński zad mi strzelają. Okej. To jest trup. Mm. Jednego konika mi ciachnęli. Kogo straciłem? Kozaka grodzkiego i dwóch weteranów koza kozaków grodzkich. A właśnie, byłem w kurde... O, jeszcze nie zeszło, może mogę to sprzedać, bo byłem w wiosce, której się sprzeda... I kupowałem żarełko. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, jak już ogarnąłem, zresztą ten z nami jechał, Beka, bo nie wiem jak on jechał, pewnie chciał do Zbaraża pojechać. Ja pojechałem do Lwowa, z Lwowa po tego zamku, bo handeli, handeli, kupiłem trochę piwerka, jak posprzedawałem inne rzeczy. No i teraz oblegają to. Ja z chęcią pomogę w szturmie. Tylko teraz tak. E, zanim coś, to zapiszmy. I do Kazika chodźmy, że czas na wybory.
Co teraz? Dwie trzecie szlachty mnie popiera. Ale cieszę się, że historyczny, że poza Kmicicem Wołodyjowskim. O! Nie, nie ma, nie spotkałem w ogóle po drodze tego. Ehm, Skrzetuskiego. Ale za to Czarniecki, Potocki, Zamojski, Sobieski. Kto tam, kto tam? I wiele innych mnie osób popiera. I to się liczy. Dobra, chyba nie mam już książek do czytania. A więc po prostu czekamy. O, nie, ten się, się nieśwież pojawił. No tak, oddział, oddział, oddział. Pan Zagłoba w ogóle dostał awans. Milusio. Super, czemu tyle jest pustynia? Halo, co z tą Białorusią się stało? No ale tak, trzeba mu rozdać umiejki. Żeby chłop dał sobie radę z czymkolwiek, jak, jak będzie trzeba go gdzieś wysłać. Nie wiem, tak dałem po prostu, bo nie, nie wiem, co mu dać naprawdę. Widzę, że ten szwedzki reiter, reiter jeszcze żyje. A jak bardzo lepszy jest od niego husarz? Na razie nie patrzymy na weteranów oczywiście. Okej. Szwedzki reiter jest niestety gorszy. Też lepszy od naszych. No, chyba sobie ktoś jaja robi. Kurde, zamek mi oblegają. Aż się boję zobaczyć kto i co. O, dobra, ten pojechał. Nie, serio nie wiem, co zrobić. Ale mam nadzieję, że ci zaraz będą szturmować. Trochę mi przestaje się to podobać, co tu się dzieje. A, okej. Jam jest hetmanem koronnym.
Królewiec, Bracław, Czernichów, Mińsk. Szwedom. Oj, się zchwaliła ta gra. Ta. Dobre, dobre, dobre. No. Jak zdechniesz, to zdechniesz. Wiekuista chwała plus wódka dla każdego. Okej, chwila, chwila, chwila. Chwila. Okej, schrzaniło się. Ładnie się schrzaniło. No trudno. A, i Kazik teraz z tym się będzie ganiać, rozumiem. Dobra, powiem wam, że jestem mega zaskoczony. Dobra. Jako że Mińsk jest pierwszym celem, powinniśmy królowi pomóc. Hmm. Dajcie chwilę. Boże, Kijów mi oblegają. Dobra, weźmy temu pomóżmy. Albo czekajcie, mam nadzieję, że mi nie wywali przez to. Chcę zobaczyć tych łachudrów. sto dziewięćdziesiąt, dobra. Zaryzykujmy. Dobra. Jedziemy.
To, to chyba jest ten moment, co granatów powinniśmy użyć. Serio, konia trafiłem jakiegoś. Dobra, ładnie idzie. Serio ich kosi. Zresztą dajcie jeden rząd. Lecimy po prostu ich kosić jak leci. Dobra. Kosimy ich ładnie. Trafiłem. Byle oni mnie nie trafili. No Boże. Tyle husarów. Ładnie poszło. Wiwat Rzeczpospolita, Wiktoria. O, człon Murzego straciliśmy. Rozgromieni ich przeciwnicy. Więc zaczynamy drugą rundę. Nasi podejdą. Bo można. Tak zwane, bo tak. Nie no, miażdżymy ich ładnie.
Dobra. Siup. Strzelać jak leci do wszystkiego, co się rusza. Kurde, to był koń chyba. Trzeba ich powybijać. No, doskonale. Jednego husarza nam zabili. A zniewaga krwi wymaga, <laughs> ten stracił też jednego, co prawda, ale no. Jeden jeniec. Hmm, kiepsko coś tak poszło. Jeśli chodzi o te awanse. No dobra. Dużo jakoś nie zrobiliśmy, ale mamy info, co mamy robić. Okej. Zdobyć Mińsk się przyda. Ten Kijów mnie niepokoi. No, oni tam już walczą. To już mieliśmy Kijów, straciliśmy Kijów. Mogę tam jeszcze szybko pojechać, ale wątpię, żebym zdążył. A wiecie co, widzimy się w kolejnym odcinku, w tym będzie to wszystko. Ja jeszcze szybko awansuję teraz tych żołnierzy moich. Proszę, weterani. Będzie weterani. I kawał tego, co tutaj jest, to miał być garnizon nasz w sumie. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. To będzie to wszystko przy lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu i następnego. Hejo.